Babizna przedstawia Chodzą Słuchy. Legenda o Żabim Kruku. Projekt dofinansowany przez Miasto Gdańsk, realizowany w ramach programu Edukacja do Kultury.
Port. Ach, port. Miejsce, gdzie chaos spotyka harmonię, a zapach przywołuje marzenia o silnie zatkanym nosie z poprzedniego sezonu grypowego. Retman Wojciech Kruk, z twarzą skupioną, jakby musiał wybrać sos do hot doga, zarządza rozładunkiem tratw swoich podwładnych.
Dobrze, panowie. Wszystko poszło gładko i sprawnie. Zabezpieczcie towar i przenieście go do obozu. Jutro o świcie przenosimy wszystko na targ. Mirosław, dopilnuj proszę, by czerwone skrzynie trafiły na górę wozu.
Kogo moje oczy widzą? Kruk! Już z powrotem?
Tadeuszu, dobrze ci widzieć. Opowiadaj, co się działo w Gdańsku, gdy mnie nie było?
A wiesz co, no o, nic ciekawego. Wysypało mnie na plecach, nie wiem, to chyba od nowej wełnianej tuniki, którą dostałem. Próbowałem ją uprać w piwie, żeby była bardziej miękka, a potem śmierdziałem jak pijana owca. Co tam jeszcze? A, y, wiem, jeden z bosmanów, Kazimierz, pamiętasz Kazimierza?
Mm, tak.
Podobno nagadał, że bosmani z Pucka mają pchły, no i tamci...
Do brzegu, Tadeusz! Masz coś ważniejszego do powiedzenia.
O, czekaj, czekaj. A, pamiętasz tamtą kupcównę?
Mm, Róże, co u niej?
Tak, tak, Róża. Ta, do której ciągle robisz maślane oczy. Choć mógłbyś ją zaprosić na spacer jak normalny człowiek. W każdym razie ludzie mówią, że sam diabeł ją porwał, wyobrażasz sobie?
Nie robię do niej maślanych oczu, nie jestem już podlotkiem. No i sam wiesz, że gdy zaczyna grać, kompletnie tracę głowę. Nie jestem w stanie do niej... O czym ty mówisz, Tadeuszu? Jak to porwał? Diabeł?
No jakiś szemrany typ pojawił się na balu, na którym grała i zagarnął ją, bo mu się spodobało, jak gra na skrzypcach. No i sama Róża oczywiście, w co pewnie nie trudno uwierzyć.
Trzeba ją natychmiast ratować. O Boże! Trzeba wezwać armię. Wyślij gołębie. Do wszystkich miast. Armię gołębi, znaczy się... Nie.
Ludzie nie wiedzą do końca, gdzie jest siedziba tego osobnika. No i jeśli to sam diabeł!
Przyjacielu! Błagam. Chodź ze mną. Nie takie rzeczy już robiliśmy razem. Wiesz, że Róża... Róża, ja, ona...
Tak, tak, wiem, już się nie wysilaj, nie zapowietrzaj. Jeśli chodzi o uczucia, nie jesteś w stanie wydusić z siebie słowa, co? Aj, a pakuj się, nie zostawię cię z tym. Podobno ostatnio widziano ich na Dolnym Mieście.
Piękny Gdańsk, a w nim takie rzeczy. Kto by zgadł, że będzie to historia wręcz kryminalna, z porwaniem w roli głównej. No, no w sumie to ja. Ja bym zgadła. Nawet wiem też, jak to się skończy, ale wróćmy do poszukiwań.
Jak to, jak wygląda diabeł? No, no rogi ma, brzydki, na pewno brzydki i jest z nim najpiękniejsza dziewczyna na świecie. Ma ciemne, kasztanowe włosy, które mienią się w słońcu i taki szlachetny nos. Na pewno by pani poznała, a
Dobra, dobra, Romeo, kończ już, bo sobie poszła. No nie widzę, żebyśmy się posuwali do przodu. Może powinniśmy rozwiesić plakaty, byłoby na pewno szybciej niż malowanie róży słowem. Co to za łoskot?
to chyba tam przy baszcie.
A co tu się dzieje? Darmowe muchy rozdają?
Zatrzymaj dla siebie, panie, co masz do powiedzenia, jeśli chcesz czyjegoś drwić cierpienia.
Cóż za rymy, cóż za niespodzianka. A może nie? Wszak to legenda o żabim kruku. Ale mówiące żaby? I to jeszcze wierszem?
Przepraszam, że przeszkadzam, lecz nie chcę się pogubić. Czy to czasem nie narrator powinien wierszem mówić?
Dobra, dobra, tylko ja mogę łamać czwartą ścianę, okej? Wracaj do akcji.
Ta żaba!
Mówi?
Zazwyczaj przed ludźmi chowamy się z tą mocą, ale może panowie wesprą nas pomocą.
Ja... A co się stało?
Nasza królowa jest do lochu niesłusznie wtrącona, bo ze strażnikami w karty ciągle wygrywała. Z zazdrości o oszustwo została posądzona, gdy z kart zgromadziła się fortuna niemała. Drapieżnego kota wystawili przed basztę. Strażnicy z nami nie chcieli się droczyć, a ściany lochu wysmarowali masłem i żabia królowa nie może wyskoczyć. Na sprawny ratunek nadzieje niczym bańki prysły, więc proszę dobrych panów o nowe pomysły.
No, nie wydaje mi się, żebyście potrzebowały naszej pomocy, a my mamy ważniejsze sprawy na głowie. Kruk, chodź!
O, próbowaliście, nie wiem, spuścić drabinę czy coś? Tam są szuwary, można by upleść linę.
Nie chcę mówić, żeś nie skończył podstawowej nauki, ale żaba, drogi panie, niekoniecznie ma kciuki.
Dobrze, zrobimy tak. Tadeuszu, idź odwróć uwagę strażników.
Ech, no dobra.
A my... Hmm, spróbujcie się chwycić. Jedna za drugą. O tak.
Sanepid!
Jeszcze dwie. No, zróbmy żywą drabinę. Opuszczę was przez okienko lochu. Uwaga!
Królowo!
Marszałku!
Teraz! Chwyćcie ją! Tadeuszu, uciekajmy stąd!
Dalej, dalej, chodź szybciej! Biegnijmy!
To tu, drodzy panowie, tu jest me królestwo. Nie ma słów, którymi mogę trafnie podziękować. Przywróciliście mnie na moje kochane rozlewisko. Szkoda tylko, że hmm, z kart muszę zrezygnować.
Nie ma sprawy. Wasza wysokość?
Pardon? Nie ma sprawy? Dobre sobie. Cóż za człowiek skromny. Tuż po tym, jak w ratunek włożył trud ogromny. Jest dla mnie zaszczytem stanąć przed twym licem. Dlatego właśnie mianuję cię mym żabim szlachcicem.
Wasza wysokość, ja...
Kruk, naprawdę musimy już iść dalej.
Ach tak, marszałek mówił, że szukacie diabła. Słyszałam o dziewczynie, którą trzyma w chacie. Ratowanie damy rzecz najpewniej nagła. Rozumiem, że bez zbędnej zwłoki wyruszacie. Cóż, nam również czart jako sąsiad wadzi, więc marszałek z wami wyruszy w tę drogę i do domu diabła prędko zaprowadzi. Chociaż tak odwdzięczyć się za pomoc mogę.
Ostatni raz ci mówię. Nie znam miłości w Zakopanem. Mogę spróbować cztery piwka, ale to nie do końca jest repertuar na skrzypce.
Ale jak to nie znasz miłości w Zakopanem? Ho, goście! Gdzie jest mój kapelusz?
Otwieraj!
Dzień dobry, ależ proszę zapraszam, przecież nie będziemy się witać w progu.
E, dzień dobry.
Ha! Daliście się nabrać na to przebranie i weszliście w sam środek diabelskiej twierdzy. To ja, gdański czart!
Dosłownie wszyscy wiedzą, że jesteś diabłem.
Zdajesz sobie sprawę, że kapelusz nie jest przebraniem, prawda? Róża, jak dobrze cię widzieć całą. Nic ci nie jest? Przyszliśmy ci uratować.
O nie, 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 zaklepałem ją, ona nigdzie nie idzie.
Słucham, porwałeś ją. Stawaj do walki, nikczemniku.
Taki z ciebie cwaniak, to chodź zagara.
Stop! Wystarczy! Nikogo nie prosiłam o ratunek. To nie jest tak, że nie dałabym sobie rady z tym tu mistrzem kamuflażu. Bez urazy. Zostałam tu, bo miałam dość nadwornych snobów, którzy próbowali zaimponować mojej mamie, by oddała im moją rękę. Dobrze.
Dobrze. Skoro tak ma być, zrobimy to na moich zasadach. Więc zrobimy konkurs. Tak. Jeśli wygra diabeł, zostanę tutaj. Jeśli natomiast wygra kruk, wrócę z nim do Gdańska.
<laughs> Niezdrowa rywalizacja, to lubię.
Cóż, jeśli taka jest twoja wola, dobrze.
Hm, no to może być ciekawe.
Dusza róży, tak wrażliwa na piękno muzyki, nie pozostaje zamknięta na jedno medium. Artystyczne serce otwarte jest również na poezję. To też poprosiła naszych bohaterów, by stanęli na prowizorycznej scenie i wyrazili swoje uczucia.
A nie mogłaś po prostu powiedzieć, że zarządziłam tę konkurencję, bo lubię wiersze?
Przestańcie burzyć czwartą ścianę. Ja już nic nie mówię.
Diable, możesz zaczynać.
Yy, Okej, jasne. <clears throat> Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś?
Yy, tak właśnie kontynuował diabeł. Kruk? Mm, yy, tak, następnie przemówił kruk. Halo? Za X? Nie, nie, tu nic.
Zobaczysz, kruku, wyjdziesz stąd z panną, tylko rychło wszystko powtarzaj wnet za mną. Uśmiech
Uśmiech twój zawsze czaruje mnie na nowo.
Twoja skóra
Two, twoja skóra błyszczy jak tafla bagna o świcie.
najpiękniejszą
Najpiękniejszą jesteś snów moich królową, a bez twego kumkania marne jest me życie.
a bez twego Jesteś spełnieniem.
Jesteś spełnieniem wszystkich moich marzeń.
Spotkać cię.
Spotkać cię to jak znaleźć muchę w zupie.
Razem poszukajmy.
Razem poszukajmy w życiu pięknych wrażeń.
Nie zostawaj z diabłem.
Nie zostawaj z diabłem. Ten typ ma cię w... Czekaj, co?
Może spróbujemy czegoś innego? Skoro słowa nie są waszą mocną stroną, może siła będzie? Komu uda się przeciągnąć tę linę na swoją połowę, wygrywa konkurencję.
Kruk, słuchaj. Marszałek powiedział, że pewien wąż wisiał mu przysługę i podmienił się za linę. Wystarczy, że go połaskoczesz, a zwinie się, przeciągając diabła na swoją stronę. Może brzmi to niedorzecznie, ale cały ten dzień... A, zresztą nieważne. W każdym razie dasz radę.
Trzy, dwa, jeden, start!
O, pff. Niech to piorun strzeli! Co jest? Ta lina ma łuski.
O Boże! To wąż! Wąż!
Dlaczego czuję, że wcale nie wygrywam?
Uff, dobra. Wszyscy są zajęci. Teraz mój czas, by zabłysnąć. W tej konkurencji Róża poprosiła swoich amantów o przygotowanie dla niej dania, które zmiecie ją z nóg. Jako artystka ma wrażliwe kubki smakowe i tym samym... Znaczy się, po prostu nie znosi gotować, okej? Nasi zawodnicy prężnie podjęli się zadania. Diabeł zawzięcie miesza w misce coś, co niewątpliwie wygląda jak smoła. Czy to... Tak, drodzy państwo, to wygląda na brownie. Strzał w dziesiątkę, jeśli Róża lubi słodkości. Zajrzyjmy więc teraz do drugiego zawodnika. Pan Wojciech Kruk... Yy, Kruk wkłada żabę pod czapkę kucharską i ona zdaje się sterować. Nie, przestań! Nie stać nas na drugie złamanie praw autorskich w jednym słuchowisku.
No, gdybyś jadł coś więcej niż suchary i suszone mięso, to pewnie nie potrzebowałbyś teraz pomocy, co?
Wiesz, że transportowe łodzie nie są miejscem na kuchnię. Mówiłeś, Tadeuszu, że... Co to za przepis?
Panie, to nie przepis, to najprostsza rzecz na świecie. Takie proste danie zrobi nawet dziecię. Tadeusza pomysł brzmiałby nawarzyć zupy, więc siekaj sprawnie jak mówię i weź się do kupy.
Zastanawiam się, gdzie w tej historii kończy się potęga przyjaźni, a zaczyna zwykłe oszukiwanie w konkurencjach. Cóż, Kruk radzi sobie jak może. Wróćmy do naszego diabła. Brownie jest prawie gotowe, by wylać je na blachę. Ale... O nie! Wygląda na to, że dodaje coś z małej fiolki. Czy to jest... Tak, drodzy państwo, to jest sos piekielny. Czyżby to było tradycyjne piekielne brownie? Diabeł stawia wszystko na jedną kartę. To jest naprawdę mocny składnik i nie powinien trafić do piekarnika. Diable? Diable, czekaj!
Cóż, chyba pozostaje mi ogłosić wyniki konkursu. Nie jest to łatwe, ale...
Rezygnuję.
Co?
Co?
Ja... Ja rezygnuję, Różo. Wiesz, że bardzo cię lubię, ale ten konkurs sprawił, że zrozumiałem, jak słabo się znamy.
Kruku.
Ja wiem, że pięknie grasz i cała jesteś piękna, ale wiem o tobie niewiele więcej i nie wiedziałem, że lubisz wiersze, ani że boisz się węży. Nie wiedziałem też, co mógłbym ci ugotować, żeby ci zasmakowało. Tak niewiele wiem o tobie. Nie chcę, żebyś wróciła ze mną tylko dlatego, że wygrałem.
Strzelam, że nie wygrałeś.
Dziękuję ci, Tadeuszu, że przyszedłeś ze mną. Wiem, że czasami trudno ci za mną nadążyć, ale zawsze szanuję, że próbujesz.
Nawet dobrze się bawiłem. A zresztą wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć.
I tobie, marszałku, dziękuję za pomoc.
Ha! Bez ciebie dalej panikowałbym na bruku. Możesz na mnie liczyć zawsze, drogi żabi kruku.
Tobie, diable, w sumie to nic. Żegnaj, Różo.
Kruku, Kruku, czekaj. Dziękuję ci za to. Za te słowa. To, to chyba najważniejsza cecha, móc powiedzieć o sobie i swoich uczuciach. Jesteś szczerym i bardzo odważnym człowiekiem, Kruku.
Wszystko to bardzo piękne i w ogóle, ale co z moim domem?
Nie chcę nadziei być tu katem, ale sam żeś sobie swajczył chatę. Słuchaj, diable, co ci powiem. Widzę szansę w tym problemie. I choć żab wciąż jesteś wrogiem, może i odzyskasz mienie. Spróbuj dobrym być sąsiadem. Przestań w nocy hałasować. Nie wysuszaj naszych bagien. Przestań śmieci w trzcinach chować. Gdy królowa ci wybaczy, pozna cię z tych lepszych stron, skrzyknie trochę żab murarzy, twój wyremontuje dom.
Mała żaba, wielkie serce. I tak, drodzy państwo, żabi marszałek zlitował się nad diabłem, mówiąc wcale nie pisanym na siłę wierszem. Diabeł porzucił w niepamięć marzenia o udobruchaniu róży, a zajął się udobruchywa, udobruch, y, spełnianiem wytycznych żabiego marszałka. Tadeusz natomiast został poproszony o bycie świadkiem na ślubie Róży i Kruka.
Um, jakim znowu ślubie? Nie było mowy o żadnym ślubie.
Kruk.
Um, Różo, czy zgodzisz się wyjść ze mną na spacer? Bardzo chciałbym cię bliżej poznać i...
Cóż, na długą jest kawałek. Może i zdążysz przekonać mnie do siebie. Idziemy?
I poszli. Ej, ale to już koniec? Czekajcie, no chyba jeszcze nie. Jak to za długie? Nie jest za długie. Dajcie jeszcze jedną legendę. Znam taką o wypędzeniu diabła z Gdańska. Mogę opowiedzieć.